To charakterystyczne jest dla Włoch, że jak ktoś nie ma balkonu, to sobie rzeczy wywiesza za okno i to w wielu miastach jest. W niektórych takich in dzielnicach, w Rzymie takich in, znaczy takich super dzielnicach, gdzie mieszkają bardzo bogaci ludzie, zamożni, no to te swoje rzeczy wywieszają od strony, buongiorno, od strony wewnętrznej budynku. Buongiorno. Słuchajcie, tutaj na Via del Forno mamy piękną restaurację. Piękna to jest. Come si chiama questo ristorante? Arianna Borghetto. Zobaczcie, jak fajnie, jak tutaj przyjedziecie, to możecie sobie też usiąść i zjeść, jak będziecie zmęczeni. O, nazwa jest Arianna al Borghetto, czyli Arianna w osadzie. Trattoria, nie. A zobaczcie, Arianna al Borghetto, trattoria, trattoria po polsku to inaczej. Knajpa, trochę ludzi jest, fajnie to jest, ładnie. Przy okazji Wam pokażę, jakie są ceny. Tu się je bardzo dobrze, si mangia molto bene. Różne tutaj są ceny, super, super, super. Grazie mille. Oj, dochodzimy do placu della Rocca, czyli Piazza della Rocca. Pięknie tutaj jest, kotki sobie chodzą. Teraz przelecę Wam kamerką przez ten plac i idę do sklepu kupić bignè di San Giuseppe. O, tak to wygląda. Kotki sobie fajnie chodzą.
Także jak ktoś przyjedzie zwiedzać wykopaliska archeologiczne tutaj w Ostii Antycznej, to nikt nie zapomni przyjść do nas tu do Borgo di Ostia Antica, pospacerować, porobić sobie zdjęcia, no i przyjść do tej wspaniałej trattorii Arianna al Borghetto i zjeść wspaniałe rigatony, na przykład alla matriciana. Dziękuję Wam bardzo za to, że jesteście na moim kanale. Dziękuję bardzo za każdą subskrypcję, za lajka. Piszcie w komentarzach, co Wam się tu podoba na tym kanale, co byście chcieli jeszcze zobaczyć. Pozdrawiam Was serdecznie z Ostii Antycznej i widzimy się na jakimś filmie. Oczywiście ja na tym kanale daję nie tylko filmy takie związane z podróżą, zwiedzaniem, ale też daję filmy kulinarne, czyli przepisy kulinarne. W związku z tym, że mam duży kanał kulinarny na YouTubie, który nazywa się Mangiare u Ewki i jak gotuję, więc podrzucam przepisy na ten kanał. No to co? Widzimy się na następnym przepisie. Ciao a tutti! A wszystkim dziękuję za uwagę, za poświęcony czas.